Działa już specjalna infolinia uruchomiona przez wojewodę lubuskiego. Urzędnik dyżurny, który odbiera telefon, może przyjmować wiele różnych spraw dotyczących zimowych sytuacji kryzysowych.
Tutaj my, najważniejsza sprawa to uzyskamy adres najbliższego, najbliższej jadłodajni, najbliższej noclegowni, a więc wskażemy miejsce najbliżej położone tej osoby, która dzwoni z takim zapotrzebowaniem, z takim pytaniem. Również tam można zgłosić o pomoc medyczną, czyli widzimy osobę, która jest wychłodzona i my mówimy, że tu jest potrzebna pomoc prawdopodobnie lekarza, to oczywiście tam od razu też będziemy kierować policjantów, służbę zdrowia, czyli ratownictwo medyczne, tak aby takich ofiar uniknąć.
Centrum Zarządzania Kryzysowego, dyżurny Żelichowski.
Do tej pory telefony nie urywały się. Było tylko kilka zgłoszeń. Przy infolinii pracuje na razie jedna osoba. Na dniach będzie ich pracować więcej, ponieważ w tym tygodniu znacznie pogorszą się warunki atmosferyczne, co może skutkować wieloma zgłoszeniami.
Tych telefonów na szczęście na razie niewiele. Dlaczego? Dlatego, że tych temperatur niskich nie było jeszcze tak dużo. Dopiero odnotowujemy te niskie temperatury, czyli minus cztery, pięć, sześć stopni, odnotowujemy dopiero od dwóch dni. Stąd też spodziewamy się natężenia telefonów w tym okresie teraz. Do piątku telefonów nie było wiele, jak powiedziałem, bo też nie było takiego jakby zagrożenia.
Na terenie województwa, na przykład na słupach informacyjnych, można znaleźć plakaty z wykazem placówek, z których osoby bezdomne mogą skorzystać.